Kary w pracy? A czego one mogą dotyczyć? Za moich czasów w szkole, gdy na przykład nie zmieniłam obuwia, mogłam dostać minusa. A kary porządkowe w pracy? Co to takiego? Kary porządkowe. Pracodawca ma prawo nałożyć na pracownika kary upomnienia, nagany lub pieniężną. Upomnienie i nagana mogą zostać nałożone za nieprzestrzeganie przez pracownika przepisów BHP, przeciwpożarowych, nieprzestrzeganie ustalonego sposobu przybycia i potwierdzania obecności w pracy, a także usprawiedliwiania nieobecności w pracy. Natomiast kara pieniężna może zostać nałożona za nieprzestrzeganie przez pracownika przepisów BHP, przeciwpożarowych, opuszczenie pracy bez usprawiedliwienia, stawienie się do pracy w stanie nietrzeźwym lub spożycie alkoholu w czasie pracy. Wysokość kary pieniężnej za jedno naruszenie nie może przekraczać jednodniowego wynagrodzenia pracownika, a środki, które ewentualnie pracodawca uzyskałby z tytułu kar porządkowych, mogą zostać przeznaczone jedynie na poprawę stanu BHP w miejscu pracy. Ale zanim pracodawca nałoży na pracownika karę, ma obowiązek wcześniej go wysłuchać, następnie zawiadomić pracownika na piśmie o nałożonej karze. Zawiadomienie powinno wskazywać rodzaj naruszenia, datę dopuszczenia się przez pracownika tego naruszenia oraz pouczenie o możliwości odwołania się od tej kary. Kara się przedawnia po upływie 2 tygodni od powzięcia wiadomości o naruszeniu lub po 3 miesiącach od dopuszczenia się tego naruszenia. Co to oznacza? Jeżeli pracodawca był tak zapracowany, że przez 2 tygodnie od momentu uzyskania informacji o dopuszczeniu danego naruszenia przez pracownika nie miał czasu go ukarać, kara się przedawniła. Jeżeli dowiedział się o naruszeniu po 3 miesiącach, kara również się przedawniła. Wtedy może go oczywiście pouczyć. A czym się różni pouczenie od upomnienia lub nagany? Pouczenie jest słowne. Upomnienie i nagana są z wpisem do akt osobowych pracownika. Zapis o przekroczeniu usuwa się z akt osobowych pracownika po roku nienagannej pracy, chyba że pracodawca zadecyduje, aby usunąć to wcześniej.